Nie macie czasem tak, że chcielibyście się cofnąć w czasie i pograć stare gry typu Mario Bros, Donkey Kong albo Contra na starej konsoli typu Game Boy Color albo Pegasus? Jeżeli tak, to dzisiejszy filmik będzie trochę o Game Boyu Colorze, a tak naprawdę będzie o jego następcy, czyli o Nintendo Switch i to w wersji Lite. Unboxingu jako takiego nie będziemy robić, ponieważ konsola już jest odpakowana i używamy jej od około miesiąca, a jeżeli zdecydujecie się na zakup, to tak naprawdę nie otrzymujecie nic nadzwyczajnego, ponieważ dostajecie takie piękne pudełko razem z całą papierologią. Najważniejszą rzecz, czyli Switcha. On przy zakupie dostępny jest w trzech kolorach. Dodatkowo teraz wyszła jeszcze edycja limitowana z Pokemonami, ale to link wam wrzucę pod filmikiem w opisie. Oraz mój ulubiony gadżet z całego zestawu, czyli ładowarka z kablem U S B typu C. I już mówię, o co mi chodzi. Są tutaj dwie rzeczy, które mi się w niej nie podobają. Po pierwsze jest to wielkość. Wielkościowo jest ona dosyć zbliżona do ładowarki od MacBooka Pro, ale to tylko takie moje porównanie. Druga rzecz jest taka, że nie macie możliwości wypięcia kabla. Normalnie w każdej innej ładowarce, czy to od MacBooka, czy od jakiegokolwiek innego gadżetu, taka możliwość istnieje. W Nintendo niestety tego nie ma, za co duży minus. Dodatkowo, jeżeli zdecydujecie się na zakup konsoli, warto to kupić sobie takiego case'a do transportowania. Koszt to około siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dodatkowo jeszcze w środku macie dwie kieszonki. Jedną taką standardową i drugą taką z przegródkami na kartridże od gier. Dodatkowo jeszcze w zestawie do case'a dostajecie folię ochronną na ekran, ale o tym zaraz będziemy mówić podczas omawiania budowy samego Switcha. Jeżeli chodzi o samą budowę Switcha w wersji Lite, to tutaj jak dla mnie jest kilka bardzo fajnych rozwiązań. Po pierwsze, w przeciwieństwie do standardowego Switcha nie ma odczepianych kontrolerów, tak zwanych Joy-Conów. Tutaj jest to jedna całość. Jedyne, czego bym się mógł przyczepić, to tego, że przyciski mogły być trochę większe, takie na przykład jak w Game Boyu Colorze, ale to jest taki szczegół, do tego naprawdę bardzo szybko można się przyzwyczaić. Po drugie, Switch bardzo fajnie leży w rękach, dodatkowo podczas rozgrywki nie będziecie zasłaniać głośników, które znajdują się na spodzie konsoli. Po trzecie, jest to waga, ponieważ Switch waży jedyne dwieście siedemdziesiąt pięć gramów, czyli jest to nieco więcej niż najnowszy iPhone jedenaście Max Pro. Cenowo nie będziemy może porównywać, wielkościowo Switch jest też trochę większy, ale jest jedna bardzo fajna rzecz. Tak naprawdę i iPhone, i Switch mieszczą się w kieszeni, w spodniach. Ale może tego lepiej nie róbcie, ponieważ możecie uszkodzić kontrolery. Jeżeli macie zamiar to robić, dokupcie już sobie case'a. I jest jeszcze jedna bardzo fajna rzecz, którą ma Switch, a której nie ma iPhone. Jest to wejście słuchawkowe.
Skoro jesteśmy już przy wejściu słuchawkowym, warto również wspomnieć o dwóch innych wejściach, które ma Switch. Pierwsze z nich znajduje się na spodzie konsoli i jest to wejście na kartę microSD. Wydaje mi się, że taką kartę warto dołożyć już na samym początku przy zakupie, ponieważ pamięć wbudowana w Switchu to jedyne trzydzieści dwa giga. Nie oszukujmy się, to nie jest w dzisiejszych czasach dużo. Dodatkowo, biorąc pod uwagę fakt, że będą wychodziły kolejne aktualizacje oprogramowania, będziecie chcieli mieć więcej niż jedną czy dwie gry i mają być to bardziej ambitne tytuły, załóżmy Wiedźmin albo Diablo, albo coś mniej ambitnego jak Fortnite. Żeby uniknąć sytuacji, że nagle brakuje wam miejsca, warto tą kartę dołożyć i się tym nie przejmować w najbliższej przyszłości. Trzecim i ostatnim wejściem jest wejście na kartridże. Znajduje się na górze konsoli przy wejściu słuchawkowym. Tutaj jeszcze chciałbym się zatrzymać przy samych kartridżach, ponieważ jest jedna taka mała szybka ciekawostka. Same kartridże pokryte są jakąś substancją, która ma zapobiegać połykaniu tego kawałka plastiku przez najmłodszych graczy. Ja może tego nie będę testował, naprawdę smakują one okropnie. Na YouTube jest masa filmów, jak ludzie różne tytuły testują. Dla porównania chciałem jeszcze wrzucić kartridż od Game Boya Colora i od Switcha. Teraz przechodzimy do najciekawszej części, czyli do samej rozgrywki. Wszystko macie na pięcio i pół calowym ekranie o rozdzielczości siedemset dwadzieścia p. Jeżeli zastanawiacie się, ile wynosi czas pracy baterii, to w moim przypadku wyniósł on od trzech do pięciu i pół, prawie do sześciu godzin. Tak naprawdę możecie pobawić się trochę w ustawieniach i spróbować przedłużyć żywotność baterii. Dla porównania Game Boy Color według Wikipedii wytrzymywał do dziesięciu godzin, ale to może sobie kiedyś sprawdzimy. Jeżeli chodzi o jakość gier, to muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, zwłaszcza przy takich tytułach jak Crash Bandicoot czy Spyro, bo nie spodziewałem się jakichś super efektów, a tutaj naprawdę wszystko wygląda bardzo przyzwoicie. Przy grach typu Fortnite, Diablo czy Witcher nie będziemy mieli zachowanych wszystkich szczegółów i detali, no ale umówmy się, od tego tak naprawdę mamy komputer, PlayStation albo Xboxa. Są jeszcze dwie bardzo fajne rzeczy, jeżeli chodzi o Nintendo. Pierwsza jest taka, że za niewielką kwotę możecie dokupić sobie takie legendarne już tytuły jak Mario Bros. Albo Donkey Kong, więc zawsze jest możliwość cofnięcia się do czasów, gdy graliśmy w takie gry na Pegasusie albo na Game Boyu Colorze. Dodatkowo w sklepie Nintendo możecie znaleźć darmowe gry. Dla mnie bardzo fajnym przykładem jest Asphalt dziewięć. Ewentualnie jest to Fallout Nuclear Shelter, który bardzo lubię. Podsumowując, Switch jest bardzo fajną, przenośną konsolą. Super będzie się sprawdzał w podróży, ewentualnie w komunikacji miejskiej. Tak naprawdę nie zajmuje dużo miejsca i nic nie waży. Osobiście czekam, aż PlayStation wypuści odświeżoną wersję P S P, ponieważ w dalszym ciągu wydaje mi się, że na rynku jest miejsce na konsole przenośne. Jeżeli zastanawiacie się, czy kupić komuś na prezent takiego Switcha, to wydaje mi się, że jest to całkiem fajny pomysł. Dodatkowo zbliża się Black Friday, więc może będą jakieś fajne promocje. Jeżeli zastanawiacie się, czy kupić taką konsolę dla waszego dziecka, to zastanówcie się dwa razy. Jeżeli wasze dziecko lubi Fortnite'a, to przemyślcie to dobrze przed zakupem. A, i jest jeszcze jedna sprawa. Razem z moim kumplem, Dawidem, od czasu do czasu robimy podcast. W jednym odcinku mówiliśmy trochę o Game Boyu Colorze, więc jeżeli ktoś by chciał posłuchać, to zachęcam. Dawid super prowadzi podcasty i wydaje mi się, że warto nas posłuchać. Więc do zobaczenia i widzimy się wkrótce.